Cześć! Dzisiaj mam dla Was projekt denko. Znowu tych kosmetyków mi się trochę nazbierało i dzisiaj postanowiłam, że dla Was nagram ten filmik, bo ostatnio się już pytaliście, kiedy będzie ten projekt denko. No więc stwierdziłam, że nagram go, że może znajdziecie jakieś kosmetyki dla siebie. No i pokrótce Wam opowiem o tych kosmetykach. Zacznę od kolorówki, dlatego że tego jest najmniej, więc będę już miała to z głowy, więc pierwsza rzecz to eyeliner. Mój ulubiony eyeliner z Eveline dwa tysiące procent. Ostatnio się pytaliście, na ile mniej, mniej więcej ten eyeliner mi starcza. Ym, około tak półtora miesiąca, a kosztuje dziesięć złotych. Kolejna rzecz to jest maskara z Lovely Curling Pump Up. Ona ma taką troszeczkę wygiętą szczoteczkę. Jest bardzo tania, a sprawdza się fajnie, dlatego że się nie kruszy. Łatwo się maluje rzęsy nią, więc jestem z niej zadowolona. I kolejna rzecz do twarzy jest to korektor. Jest to korektor również z Eveline. Ja tu miałam numerek dwa, niestety wszystkie tutaj napisy mi się starły, no więc nie mam wam co tutaj pokazać. Tak jak mówię, kolor dwa, bo tutaj był na naklejce, więc to mi zostało. Byłam bardzo zadowolona z tego korektora, już sobie odkupiłam kolejny, mm, więc mogę wam naprawdę polecić, bo fajnie się sprawdza, dobrze kryje, więc czego chcieć więcej, e, i drogi też nie jest. Jeszcze coś do oczu tutaj mam, jest to e, odżywka do rzęs i brwi z My Secret. Ja ją kiedyś tam gdzieś dostałam, e, zużyłam, jak widać. Fajny produkt, jakoś rewelacji nie robił, e, krzywdy też nie, więc tak neutralnie, e, ale warto mieć chyba jakieś takie odżywki do rzęs czy brwi, e, więc w sumie było ok, ale na razie jej nie będę odkupywać. E, kolejna rzecz jest to suchy szampon z Batiste. Ja mam tutaj zapach tropikalny, który pachnie przegenialnie, po prostu ten zapach jest cudowny, uwielbiam ten zapach. Dobra. Jest to ta duża wersja dwieście mililitrów, bardzo, bardzo lubię te szampony z Batiste. Nie zamieniam na żadne inne, odkąd zaczęłam je używać. Cena tego dużego w Douglasie to jest piętnaście złotych. Mm, więc wydaje mi się, że tragedia to to nie jest. Suche szampony odświeżają rewelacyjnie. No skoro już jesteśmy przy włosach, to skończyła mi się też odżywka z gliss kura Schwarzkopf. E, tutaj miałam wersję łatwe rozczesywanie, głęboka regeneracja i miękkość. Bardzo fajna odżywka, ja teraz mam jakąś tam czarno-złotą. Ja tak za każdym razem sobie zmieniam te odżywki, żeby mi się nie znudził zapach, ale według mnie wszystkie działają właściwie tak samo. I do włosów jeszcze również ze Schwarzkopfa, tym razem Got to Be. Um, I jest to ten, jak to się nazywa? No wiecie, o co chodzi. Ten taki Spray do włosów, o, spray do włosów przed prostowaniem, przed suszeniem, termoochrona, o, o to mi chodziło. O, jest to termoochrona. Mm. Fajny produkt, póki co go używam, kupiłam kolejne opakowanie. Jeżeli macie do polecenia jakąś fajną termoochronę, która faktycznie działa, to możecie dać znać, bo ja psikam sobie ten włos przed prostowaniem, ale czy to faktycznie coś daje, to nie wiem. Ale dla poczucia, że popsikałam, że nie niszczę tak tych włosów, to sobie tym psikam, ale czy to coś daje, nie wiem. Jeżeli chodzi o twarz, to mam zużyte dwa płyny micelarne z Garniera. Te trzy w jednym, co mają czterysta mililitrów. E, mam dwa, kolejna butelka stoi. To są moje chyba ulubione płyny micelarne, bardzo dobrze zmywają makijaż, są dość wydajne, duża pojemność. Za szesnaście złotych chyba czterysta mililitrów, to wydaje mi się, że to nie jest źle. A na, nic nie podrażniają, więc polecam Wam te płyny micelarne, bo naprawdę warto. Teraz mam trzy żele pod prysznic. Pierwszy jest to z Dove. Yy, jest to pistacja i magnolia. Zapach był całkiem ładny, chociaż ja nie przepadam za tymi y, żelami z Dove, ale tutaj kupiłam, mi się zapach akurat spodobał. Mm, chociaż ja fanką Dove nie jestem, bo dla mnie są te zapachy takie ciężkie. E, I tak samo te żele są takie, nie wiem, nie ciężkie, takie zbyt gęste może, coś takiego. E, nie mówię, że ja chcę jakieś mega leiste, ale po prostu ja fanką Dove nie jestem. Mm, chociaż żel był całkiem w porządku, ale tak jak y, był niewydajny według mnie. No i właśnie takie są według mnie rzeczy, te właśnie rzeczy z Dove, niezbyt wydajne. Y, ale to tylko moja opinia. Zły nie był, ale jakoś nie zachwycił mnie też szczególnie. Kolejny jest to taki trochę wykrzywiony. Jest to żel z Bingo Spa. Tak, ja już o tym produkcie mówiłam, bo był osobny filmik o firmie Bingo Spa, dlatego możecie, możecie go poszukać na kanale. Zły nie był, jakiś rewelacyjny również nie, więc po prostu tak okej był. I ostatni żel pod prysznic jest z Isany. Był zapach owocowo-kwiatowy. Zapach bar... O cicho tam! Zapach bardzo ładny, taki delikatny, odświeżający, idealny na lato mi się wydaje. Żele z Isany są bardzo tanie, ale też, tak jak mówię, po prostu mył spoko, ale już po jakimś czasie mi się ten zapach w sumie znudził, więc teraz sobie tam jakiś z Nivei chyba kupiłam. E, w każdym razie fajny żel był, e, za małe pieniążki, ale czy będę wracać do tych z Isany, nie sądzę, ale okej był, jak, jak na tą cenę. Jeszcze coś do ciała, to peeling myjący z truskawką wygładzający. Jezus, największy ich plus to jest zapach.
Zapach mają przepiękny, naprawdę, jeżeli ktoś ma te peelingi z Joanny, to wie, nie tylko truskawkowy, bo teraz mam jakiś jagodowy chyba, borówkowy, coś takiego. I też pachnie rewelacyjnie. W każdym razie te peelingi z Joanny przepięknie pachną. Kocham je, mają bardzo fajne granulki, fajnie peelingują. Teraz przestałam używać takie do ciała, a zaczęłam bardziej do twarzy używać, więc do twarzy też się fajnie sprawdza, bo fajnie właśnie wygładza tą twarz. Teraz chyba wprowadzili je na stałe do Biedronki, tak mi się wydaje. Jeżeli się mylę, to możecie mnie poprawić. W każdym razie polecam, bo są malutkie, można wszędzie zabrać, a też fajnie właśnie peelingują. Kolejna rzecz, tym razem do twarzy, jest... Nagrywam. I kolejna rzecz jest to krem do twarzy z Garniera Hydra Adapt. Ja mam do cery mieszanej tłustej, bardzo fajny krem. E, teraz również go mam z powrotem, bo w sumie sprawdza mi się. E, czy matuje? Czy matuje? No jest okej, bez rewelacji, e, ale na pewno fajnie odświeża, ma taki fajny właśnie odświeżający zapach, więc idealnie na rano, przed szkołą, zwłaszcza że teraz musimy wstawać, szósta, siódma, więc po prostu genialnie. Tak fajnie pobudza, więc fajny krem. Jak jesteśmy przy kremach, to jeszcze ja mam jeden do rąk, jeden do... Do rąk mam tutaj z Soap and Glory. Yy, bardzo, bardzo fajny krem. Niestety nie mam do nich dostępu. Ale szkoda, bo krem bardzo fajny, super nawilżał. Zapachu właściwie nie miał jako takiego. Yy, ale to nic, bo naprawdę genialnie nawilżał ręce. No, naprawdę był super krem. Jeżeli ktoś mieszka za granicą, to zazdroszczę, bo ten krem naprawdę jest fajny. I jeszcze krem do stóp. Ostatnio właśnie gdzieś tam znalazłam go w jakiejś komodzie. Resztka była, więc użyłam do końca. Z Be Beauty, jeszcze ta stara szata graficzna, że szybko się wchłania, fajnie odświeża i to jest zupełna prawda, bardzo szybko się wchłania, bardzo fajnie odświeża stopy i pięknie pachnie właśnie taką miętą. Wacik, jak zwykle jakieś tam. Moja ukochana odżywka z Garniera Ultra Dew. Zawsze ją odkupuję z powrotem, bo jest najlepsza, pięknie pachnie, super nawilża włosy. Same plusy i droga też nie jest, więc no uff, rewelacja, kocham ją. Dwa produkty z Ziaji, jest to balsam do ciała z masłem kakaowym. Bardzo fajnie, super nawilża, pięknie pachnie, też drogi nie jest, bo jego cena to jest około jedenaście do dwunastu złotych chyba, coś takiego, więc cena też spoko, a naprawdę jeszcze pięknie tak, Jezu, pięknie pachnie. Naprawdę kocham ten zapach, uwielbiam zapach masła kakaowego. I yy, Jeszcze taki naturalny krem oliwkowy do cery suchej normalnej z Ziai. On zawsze u mnie przeważnie schodzi właśnie latem. Jeżeli sobie tutaj opalę policzki, niestety to smaruję, żeby nie były czerwone i następny dzień już nie jest, jest złagodzone pięknie. Albo jak mam jakieś suche skórki, to wtedy też, bo to jest krem, który bardzo intensywnie nawilża. I ostatnia rzecz w tym projekcie Denko, jestem w szoku, że udało mi się całą torbę tym razem pokazać. Jest to pianka do golenia z Isany do nóg, też bardzo fajna pianka, tania, y, a nie będę więcej wydawać w sumie pieniędzy na taką piankę, y, a jest naprawdę bardzo fajna. Powiem wam, że jestem z siebie dumna, bo nie, nie myślałam, że uda mi się całą tą torbę pokazać, wszystko pokazałam, więc uff, super. Więc super, pozbyłam się tych rzeczy, mogę w końcu je wyrzucić. No i tak, więc to byłby już cały filmik. Zapraszam was na mo- do moich wszystkich, no, zapraszam was do opisu, tam znajdziecie wszystkie social media, gdzie można mnie znaleźć. Zapraszam również do pozostałych filmików. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!